Zaczęło się od tego, że na Spotify trafił nowy utwór Quebo, Romantic Psycho. Co najdziwniejsze, raper nigdzie go wcześniej nie zapowiadał. Kilka dni temu Kuba dodał kolejny kawałek, tym razem jest on dostępny na YouTube. W teledysku możemy zobaczyć nowy imidż rapera, gdzie podziały się jego znaki zapytania. W dodatku w utworze możemy usłyszeć jego dziewczynę, Natalię Szroeder.
Bo jest najgorszy, więc musimy się trzymać za rączki. Ludzie wokół są smutni jak w Rosji.
Ostatnim wpisem na Instagramie Quebo była wiadomość o śmierci Mac Millera, jego największej inspiracji. Przez długi czas nie dodawał żadnych postów, aż do teraz, gdy zapowiedział on swoją nową płytę. Wokół powrotu rapera zrobiło się bardzo duże zamieszanie, całą sprawę skomentował Bedoes.
Pierdala z tym wizerunkiem, że on wraca, kurwa, w tej polówce. O ile się nie mylę, to jest koszula polo. Nie.
Quebo pojawił się także na koncercie Taco Hemingwaya, zagrali wspólnie kawałek 8 kobiet. Kuba był ubrany w taki sam strój co na klipie Jesień. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz zasubskrybuj mój kanał, aby nie ominąć kolejnych filmików po minucie.